Błędy, przesądy i zabobony religii rzymskiej są między innymi ogłoszone w katechizmie, który naucza: Eucharystia chroni przed grzechem ciężkim, wzmacniając miłość. Tak mówi katechizm Kościoła katolickiego 1395. Sobór Trydencki potwierdza tę brednię w kanonie piątym, mówiąc: jeśli ktoś mówi, że skutkiem Eucharystii jest tylko odpuszczenie grzechów, niech będzie wyklęty. No więc niestety przez ten kanon nie mogę być wyklęty, dlatego że tak nie uważam, ponieważ uważam, że Eucharystia to jest po prostu bezwartościowy zabobon, który nie wywołuje odpuszczenia grzechów w żadnym wypadku, więc nie jestem w stanie być przez ten kanon wyklęty. No ale ty jesteś obłożony interdyktem, jeśli oglądasz moje filmy. Zapraszam do dalszego oglądania. Pismo Święte mówi jasno, jedynie krew Jezusa Chrystusa oczyszcza od grzechu, a nie rytuał powtarzanego sakramentu. I pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, 7 werset to nam mówi wyraźnie. Krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Dlatego uwierz Pana Jezusa Chrystusa, abyś był zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Więc jeśli uwierzysz w Pana Jezusa Chrystusa, raz na zawsze będziesz zbawiony nieutracalnie, bez uczynków, jedynie na podstawie tego, co Pan Jezus Chrystus dokonał na krzyżu Golgoty w 3 godzinach ciemności, będąc opuszczony przez Boga. Sobór Watykański II w Konstytucji Sacrosanctum Concilium 47 bluźni, mówiąc: Zbawiciel nasz podczas ostatniej wieczerzy ustanowił eucharystyczną ofiarę ciała i krwi swojej, aby w niej na wieki trwała ofiara krzyża. Jest to oczywiście bluźnierstwo i każdy to tak wierzy, po prostu zasługuje na największą karę. Natomiast Kościół katolicki w katechizmie dokłada do tego bluźnierstwa stwierdzenie, cytuję: ofiara Chrystusa i ofiara Eucharystii są jedną ofiarą. Katechizm Kościoła katolickiego 1367. Natomiast Biblia, Bóg w Biblii wyraźnie naucza, że ofiara była jedna i niepowtarzalna. Dokonał jej Pan Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty, dlatego powiedział tetelestai, to znaczy wykonało się, zapłacono w pełni. List do Hebrajczyków, 7 rozdział, 27 werset mówi: uczynił to raz na zawsze, ofiarując samego siebie. Dlatego uwierz Pana Jezusa Chrystusa, bo Jego ofiara jest wystarczająca i doskonała, i nie wierz w rzymskokatolickie brednie.